Sprzątamy mieszkanie po wczorajszej imprezie, tak to nazwijmy, chociaż impreza to to nie była. I patrzcie, ludzik Lego stoi już na stole w swoim <laughs> miejscu. Dzień dobry, nie przywitałam się jeszcze z wami dzisiaj, dlatego dzień dobry, witam was w piętnastym dniu Vlogmas. Słuchajcie, jest już dosyć późno, bo jest godzina czternasta trzydzieści, a ja dopiero do was przychodzę z takim prawilnym update'em. Dziewczyny pojechały wczoraj ona, od nas o drugiej, em, jakoś tak, i my poszliśmy z Natalą praktycznie od razu spać, co skutkowało tym, że wstałam o dwunastej. I powiem wam, że czuję się tak okropnie, po prostu już przywykłam do tego wstawania około ósmej, maksymalnie dziewiątej i takie nagłe wstanie o dwunastej i pójście spać o drugiej, gdzie ja chodzę spać o dwunastej w nocy w sensie, jest dla mnie po prostu o, męczące. Dlatego podejrzewam, że widzicie, jak wyglądam i jak możecie się spodziewać, tak spędzę mój cały dzisiejszy dzień. E, właśnie biorę się też za montaż vlogmasów, bo słuchajcie, jestem jeden vlogmas w plecy. W momencie, gdy ja to nagrywam, muszę wam dodać vlogmasa z wczoraj i z przedwczoraj. Przysięgam wam, że wczoraj chciałam zmontować vlogmasa piątkowego, ale mój komputer i po prostu telefon i wszystko, czym na co dzień pracuję, postanowiło ześwirować i nie mogłam w ogóle zgrać plików. Po prostu nie udało mi się zgrać ani jednego pliku. Dlatego właśnie się za to zabieram. Mam nadzieję, że uda mi się te pliki teraz zgrać i zmontuję to i będzie już święty spokój, bo nie chcę być nie na bieżąco, nienawidzę. Chociaż plus jest taki, że w niedzielę, czyli w dzień, kiedy ja to nagrywam, zobaczycie na moim kanale dwa vlogmasy. No i tak naprawdę chyba tyle z takiego update'u. Powiem wam jeszcze taki fun fact, że ja generalnie uwielbiam rutynę, uwielbiam mieć coś rutynowego w życiu, że mój każdy dzień wygląda tak, a nie inaczej. I naprawdę to, że taka niedziela, gdy ja wstałam o dwunastej i wiecie, jest tak męczącym <laughs> dniem, że to jest jakaś tragedia i po prostu chcę już wrócić do mojej rutyny. Jak wstałyśmy, to posprzątałyśmy z Natalą mieszkanie, bo nieźle było po wczoraj. Posprzątałyśmy mieszkanie, Natala teraz ma zajęcia i jak skończy, to będę odkurzać. I będziemy dalej oglądać Ralfa Demolkę, co już pewnie widzieliście, bo Natala nigdy nie oglądała i myślała, że nie lubi Ralfa Demolki, a ja uwielbiam tą bajkę. I jak Natala, jak puściłam tą bajkę i zaczęłyśmy oglądać, Natala się wciągnęła i powiedziała, że jest super i chce oglądać. Więc dokończymy, ale idę teraz montować vlogmasa. Patrzcie w ogóle, jak się super sprawdza prezent od Natalki. Cute. Komputer dzisiaj chyba nauczy się latać. Od ostatniego update'u minęły cztery godziny, a ja zmontowałam jednego vlogmasa i to w większości na telefonie. Ale Natala zaproponowała, że dla relaksu jakiegoś odbodźcowania, odbodźcowania się od siedzenia przed komputerem pojedziemy sobie zaraz do galerii, bo jest dzisiaj niedziela handlowa i tak musimy kupić parę rzeczy. A, patrzcie, jak Nacia ładnie wygląda w nowej kurtce.
Ty w górę.
<laughs> Natalia wygląda trochę jak grzybiarz albo jakby w góry szła, ale fajnie wygląda. A ja mam taki ficik.
No nie ma takiego brzucha dużego, tylko ci tak się wydaje.
<laughs> I dostałam torbę wczoraj, patrzcie, jaką ładną. Juuu. Jedziemy na zakupki. Znowu w Lego, jak zwykle. Mówiłam Natalii, że jestem dzisiaj zdolna zabić za bubble tea. Już w sumie wypiłam. I coś ty znowu kupiła? Mhm. A tam naci. Uhu. Bardzo takie efekty specjalne. Uuu, cześć kochani, witam was z, z krążka cebulowego. Byliśmy właśnie na chatę. To to, co Natala kupiła, ale pewnie wam zaraz więcej powie. Natomiast ja kupiłam sobie w Sephorze, bo klasycznie jak idziemy sobie wejść do galerii, zobaczyć, pochodzić, cokolwiek, odwiedzamy Lego i Sephorę. Kompletnie nic nowego. I ja kupiłam sobie taki zestaw świąteczny. Tu są dwie takie e, pomadki mm, bardziej nawilżające od Makeup by Mario, ale są tak śliczne. Zaraz wam e, pokażę, jak one wyglądają na swatchu. Zobaczcie, jak super wyglądają te opakowanka. One są takie matowe, takie bardzo estetyczne, a tak wyglądają e, swatche tych produktów. O, widzicie, bardzo mocno się mienią i to są takie właśnie bardziej błyszczyki w sztyfcie, mocno nawilżające. Czad. Po lewej mamy ten kolorek, czyli Bronze Glow, a ten tutaj jest po prawej, czyli Rose Glow. Kozackie.
To już jest chyba jakiś klasyk, że zapominam się pożegnać. <laughs> Dlatego dziękuję Wam pięknie za oglądanie tamtego vloga. Kocham Was i widzimy się jutro. Pa, pa!